Zamknij uszy.
Bardzo ładny R P jeden. Ja jestem właśnie w wagonie klasy trzeciej.
Koniec wiatru.
Ślicznie. Jestem w Muzeum Kolejnictwa. Nie jest nudno. Byczek.
Jesteśmy na kanale oczystkowym. Idąc na naszą stacyjkę, mijaliście Państwo taki tor z kanałem. W tym kanale jest skrzynia stalowa. Wytłumaczę Państwu, do czego ta skrzynia.
E U zero cztery
Jak mamy parowóz i palimy w piecu, to z tego palenia jest to samo, co z każdego innego pieca na węgiel. Tylko tego jest dużo więcej, głównie popiół.
dwadzieścia cztery.
I on trafia w parowozie do popielnika, który trzeba od czasu do czasu wypróżnić.
Nas prowadzi spalinówka.
I wtedy się przyjeżdżało na taki tor jak ten tu, stawali tak, żeby popielnik był nad tą skrzynią, zalewali ten popielnik wodą, żeby to się nie kurzyło, otwierali klapy w popielniku na dole, popiół wpadał do skrzyni.
Opóźnienia mamy dwie minuty.
Jak była pełna, taką suwnią, która jest nad tym torem, nad torem obok się wyciągało tę skrzynię z tego kanału, przesuwało nad ten drugi tor, tam była podstawiona wcześniej węglarka.
Obok mamy T K T czterdzieści osiem osiemnaście, czyli naszą T K T.
Obracali teraz tę skrzynię w powietrzu, popiół wpadał do węglarki. Jak była pełna, wywożono to. Jakbyście Państwo kiedyś do nas trafili na oprowadzanie typu zakamarki albo nocne zwiedzanie, ja to będę robił, tylko nie wiem, kiedy to będzie w najbliższym czasie, bo jeszcze mi nie podali terminu,
Taka przejażdżka pociągiem jest co godzinę tutaj.
to ja Państwu pokażę, gdzie on leży. Już teraz nie widać, że tam jest popiół, bo zarosło, jest zrekultywowane, ale popiół jest, nawet z podziałem na polski i niemiecki, bo są dwa różne miejsca.
No.
E, tu mamy drugi żuraw wodny, więc y, tu też można wody dobrać.
Dobra. Przejdziemy się po wagonie.
Zwróćcie Państwo uwagę, że żuraw jest załańcuszony i zamknięty na kłódkę. Jest tak dlatego, bo jest sprawny. A tu jak ktoś odkręci i nie zakręci, to w dziesięć minut trzydzieści metrów sześciennych wody wrząca. No i tu jeszcze się uzupełniało piasek na parowozach.
I koniec składu.
Najdrobniejszy kwarcowy suszony był w tym małym białym budynku, który jest tu obok toru. Wyjaśnię Państwu, gdzie parowóz ma piasek i do czego.
Obok mamy jakiś pusty wagon.
Mianowicie, jak mamy kocioł, tą wielką poziomą rurę, to na niej są takie nieduże nasuwki.
A ja idę na swoje miejsce.
Jedna z nich to jest piasecznica, zbiornik na piasek. Jego się sypie cienkimi rurkami na szyny pod koła, zawsze gdy ten parowóz traci przyczepność, bo pada deszcz. Ruszamy z miejsca, więc znowu zatrącę.
E U zero cztery. Byczek, o którym już wspomniałem. Dobra. E P dwadzieścia trzy zero zero jeden.
No teraz nie będzie tam. Chyba żeby, nie wiem, zając ganiał po obrotnicy albo coś takiego, ale raczej nie.
Zdenerwowana. Tutaj mamy Wars. W R O.
Jedziemy trzecią klasą.
Maksymalna prędkość wjazdu na obrotnicę dwa kilometry na godzinę, bo nie zawsze po drugiej stronie są tory. Jakby tak wjechać z impetem i na przykład wypaść trzema ośkami za obrotnicę, to bardzo ciężko jest potem na nią wrócić. Trzeba dźwigu czasem użyć, żeby, żeby on z powrotem się znalazł na torach.
Idziemy.
No jaka lokomotywa ma sześć osi i trzy osie są poza obrotnicą o wadze sto dwadzieścia ton, to trzeba dźwignąć sześćdziesiąt.
Jesteśmy teraz na obrotnicy. Będziemy zmieniali kierunek jazdy.
No jest. Jesteśmy na obrotnicy, na której się obrócimy, oczywiście w poziomie.
Jeszcze tyle, że... No właśnie.
Mówię o tym, bo niektórzy mylą obrotnice z wywrotnicami, bo takie też są. Z tym, że będzie to najwolniejsza karuzela w całym Państwa życiu. Nawet ja chodzę szybciej niż to się kręci. Mamy bardzo dużo czasu dla siebie obecnie. Bilety do kontroli poproszę. O, tu widzę już osoby przygotowane.
O, bilety. Są osobne bilety na przejazd jeszcze.
Dziękuję.
O, to zaraz to załatwimy.
Dzień dobry, bilety do kontroli poproszę. Proszę bilet. Dziękuję. Dziękuję. Yy, nie, nie. Na przejazd.
A to nie mamy.
Ale nie byliście Państwo w kasie drugiej po bilety?
A nie, bo przybiegliśmy z tej pierwszej, żeby zdążyć.
A ile Państwa jest osób?
Pięć.
A jak będziecie płacić?
A jak można?
U mnie tylko gotówką.
To przy sobie nie mamy.
To pójdziecie Państwo po przejeździe do tamtej kasy.
Dobra, i potem do pana wrócimy skasować.
Dobrze.
Okej, przepraszam, nie wiedziałem.
No,
A gdzie jest ta druga kasa?
E, koło Warsu, tam gdzie się sprzedaje papierki.
Aha, okej. Dziękuję.
A tu jest Wars.
Dziękuję.
Faktycznie jest to powolna karuzela.
Mhm. Tak jakby do tyłu trochę. Takie wrażenie, jakbyśmy do tyłu jechali.
Tam drugie leży na głowie. Dlatego, dlatego tą czapkę chciałem.
Kacper, popatrz się. Mama chciała mieć zdjęcia twoje.
A tutaj w postaci wagonu kasa.
I czynne tory, w których zaraz możliwe, że coś przemknie.
Dobrze, to skoro ja mam tyle osób bez biletów, to powiem, jak to jest na prawdziwej kolei, jak się nie ma biletu.
Na stacji Jaworzyna Śląska widzę stoi Intercity.
Na prawdziwej kolei to jest tak, jak się y, nie podeszło do konduktora od razu, żeby kupić, tylko oczywiście oni mają terminale do kart, więc można tam kartą zapłacić.
A i stajemy. Koniec karuzeli.
To jeżeli podchodzimy do konduktora i kupujemy bilet na stacji, gdzie kasa jest czynna, to osiem złotych do biletu. Jak sobie siadamy i on nas znajduje jedną stację dalej, to sto złotych plus do ceny biletu. A jak nie mamy czym zapłacić, to plus pięćset i trzeba podać dane. Jak nie podamy danych, to na najbliższej stacji wyciągnie nas z wagonu patrol, SOK-u albo policji. Nie wiadomo co gorsze. SOK-u to nawet kolejarze nie lubią. Także to o czym świadczy, nie? A wyszkoleni są. Z tym, że jest jeszcze druga opcja, jak się nie ma tego biletu, tylko że rzadka, bo teraz wszędzie są monitoringi i oni nie zawsze mogą się zachować po ludzku. Więc jak traficie na człowieka i on nie będzie się bał monitoringu, to was po prostu wysadzi na najbliższej stacji. Kiedyś było inaczej, kiedyś ten dobry to wziął coś do kieszeni, pozwolił dojechać tam, gdzie się chciało, a służbista wysadzał. Tylko że mówię, jeżeli mamy wszędzie kamery i te kamery, co mało kto wie, nie tylko widzą, ale i słyszą, no to ciężko się czasem zachować po ludzku, bo potem cię wezmą po robocie na dywanik, a co żeś tutaj robił?
Jeszcze się kręcimy.
Jakie miałeś polecenia służbowe? Co miałeś robić? Te czasy się skończyły niestety. Dobrze, proszę Państwa, my zaraz pojedziemy do tyłu. Eee, ja muszę Państwa na chwilę opuścić, bo ja będę teraz oczami maszynisty, dlatego mam to radio. Wyjdę na ten pomost. Jako że jest duszno w tym wagonie, ja te drzwi tam zostawię otwarte, tylko jest prośba, żeby nikt za mną nie wychodził.
A co to jest?
Zwłaszcza dzieci. Ja muszę tam być, Państwu nie wolno.
To jest pewnie jakiś złomowany wagon.
Eee, proszę mi nie zazdrościć tej bufy.
Albo lokomotywa.
Niedawno złapał mnie tam, e, złapało mnie gradobicie na pomoście, nie wagonik się tam. Także to nie zawsze jest fajne. Dobrze.
Cała przejażdżka ma trwać dwadzieścia minut. Czy jeszcze może jakieś dziesięć obrotów zrobimy?
A wiesz co, takie sprytne, że w każdy, do, w każdy z tych torów się może dopasować, nie? Tak jak te ciuchcie tam są rozstawione na tym wachlarzu, to pewnie one też tak samo na tej obrotnicy nakierowali i tam wepchnęli.
Stop. O.
Zaraz przyjdzie pan, pan wyszedł na chwilę powiedzieć pociągowi, że
Mhm.
I zaraz będziemy chyba ruszali.
Zaraz tam przyjdziemy.
Masz bilet?
Gdzie jest bilet? Bilet masz? Gdzie masz bilet?
Bilet, Nikoś.
To jest bilet.
Ja mam tutaj.
Bilet?
Masz tutaj, tak?
A, jedziemy tyłem. Tyłem jedziemy. To nas prowadzi. Nas nic nie prowadzi.
Tylko nie wychodź na ten, na zewnątrz.
Nas w zasadzie nie prowadzi nic a nic. Co nas prowadzi? Dobra, jedziemy tak o. O.
Alunia, siadaj.
Teraz trolejbus. Znowu mijamy E P dwadzieścia trzy. To jest fajny dźwięk. Jedziemy chyba jakieś trzydzieści na godzinę. Wiaterek wieje. Drzwi są otwarte. O, hamujemy. Hamujemy. O i koniec. Zaraz uderzymy w bramę.
Co teraz? Zamknięte.
I koniec trasy.
Ale numer.
Jaki koniec? Jesteśmy w połowie drogi.
A właśnie, to dopiero połowa drogi. Tam mamy dworzec Jaworzyna Śląska.
Teraz musimy wrócić.
Tam daleko, daleko.
Alunia, Alunia, usiądź.
O?
Znaczy ja Państwu powiem, wagonem moglibyśmy pojechać na bramę, ale lokomotywą nie.
No i teraz jedziemy w tamtą stronę.
Jej brakuje pewnych elementów, które są wymagane dla kolei. Ona może pracować na bocznicach, które latają do czterech osi.
Kosze P K P, stare.
Tak się po kolejowo, po kolejowemu mówi, do czterech osi można nią przeważać.
To jest wagon klasy trzeciej.
Formalnie jesteśmy bocznicą, więc jest legalnie, natomiast tam już nie.
Ten wagon jest do renowacji.
Nic się by nam się ten wagon na obwodnicę nie zmieścił i
Zakaz wchodzenia na tabor.
Parowozik. Bardzo duży.
Dobrze, proszę Państwa, e, wiadomości parafialne. Zapraszamy do naszego Warsu na tradycyjne potrawy, ale też informacja dodatkowa, w Warsie jest też piwo parowe z browaru w Łażanach, mały lokalny browar, e, którego różne, różne piwa, bo robią wiele różnych rodzajów, są znane w okolicach Świdnicy, Strzegomia, Świebodzic, Żarowa.
O.
Oczywiście nie z Biedronek,
Weź Wika, podejdziesz tam?
e, ale piwo parowe jest tylko u nas w Warsie, nigdzie indziej. Robią je tylko i wyłącznie dla nas. E, dlatego cena też jest odpowiednio wyższa, no bo tego się nie kupi wszędzie, tylko w jednym miejscu. No i dobra wiadomość dla prowadzących samochody jest taka, że piwo jest butelkowane.
I stop.
E, no i oczywiście nie namawiamy do picia, szczególnie najmłodszych.
I mamy Wars E P dwadzieścia trzy
Dobrze, e, zaraz pojedziemy z powrotem. E, nie będzie już pełnego obrotu na tej obrotnicy, zrobimy taką korektę o dwa tory i pojedziemy.
zero zero jeden.
Bo to jest, wiecie Państwo, taki pociąg z Jaworzyny do Jaworzyny do Jaworzyny.
Znowu będzie obrót.
Coś znowu się wracamy.
Obracamy się.
A.
No i na na mówię, na wakacje jazdy na P K P jakiś zabytkowy jakiś.
A później gdzie będziemy jechać?
To jeden
Ale kiedy, kiedy koniec? No już
No. Obracamy się.
prędkości i tak nie osiągniemy w pół godziny.
To tutaj.
No usiądź sobie tutaj.
No. Ponoć mamy mieć obrót. O, i się obracamy. Ale mocno. Warsik, o którym już pięć razy wspomniałem.
Tam mogę nie, a tam
Można do niego wejść, bo to jest czynna restauracja.
A, i tam. I będziemy cofać. Do tyłu.
No. Co?
Nie.
Dobra, idę na moje miejsce.
Tam jest za było. Tak długo to nie było.
Jedziemy. I mijamy Warsik. I znowu nas prowadzi wagon.
Czym są tradycyjne potrawy warsowe?
Jedziemy około pięciu na godzinę.
Powiedz co wcześniej.
Co? Pierwszy raz.
To jest fajny dźwięk. Jakieś pieski.
Co? Jedziemy dalej.
Przejechaliśmy stację. Jak to? Pan chyba zapomniał się zatrzymać.
I bramka.
O, no i znowu stoimy, no.
Most.
Zaraz będziemy na miejscu.
Usiądź, usiądź.
I znowu jedziemy. Ja znowu idę na swoje miejsce. Wagon klasy trzeciej tak wygląda. No i dojechaliśmy do stacji końcowej. I też początkowej.
Jesteśmy na miejscu. W imieniu obsługi Ekspresu Premium Ślimak dziękuję, że wybraliście Państwo pociąg naszej spółki. Dziękuję Państwu bardzo.
Ekspresu Premium Ślimak. Fajna nazwa. Dobra, wysiadamy. Pokażę jeszcze od innej perspektywy wagon. O. Nic nie widzę. Jaworzyna Śląska. Trzecia klasa. Taki to jest wagon. A prowadziła nas ta lokomotywa.
A nie, w wagonie byliśmy, a to jest lokomotywa.
Pora zwiedzać dalej. E U zero cztery dwadzieścia cztery. Zobaczcie ją. Śliczna lokomotywa.
No, no, no.
Co? Warstw.
Wejście obok. Sobie skorzystam z warsowej toalety. O, taka to ona. Stacja Wrocław Intercity. trzydzieści osiem ton waży wagon. P K P sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę to jest maksymalna jego prędkość. Bar, koła. Dobra. A tam nie ma toalety w Warsie? Symulator E N pięćdziesiąt siedem.
Jerry się zasłonił znak. Ale wydaje mi się, że w środku. Dawaj, pojedziemy na przewodnika.
Patrzcie, co tu jest. Ile różnych parowozików. Jakieś miniaturki. Nawet tutaj są szachy. T K T, P T trzydzieści jeden, P M trzydzieści sześć. Patrzcie, jaka długa. Ja. Ludzie pierą. O, nawet mamy byczka. E T dwadzieścia dwa. No. Czemu nie ma ostrości? Jest ostrość. czternaście, dziesięć. E U jedenaście. Fajne. No, dobra, bo gdzieś tutaj były symulatory N pięćdziesiąt siedem. Projekt Szlak Kamienny. Nie interesuje. A to jakaś poczekalnia? Toaleta. Czy co to jest? Ło. Dopiero parowozik. Chodzimy na dół. Dobra, gdzie ten symulator N pięćdziesiąt siedem? Symulator N pięćdziesiąt siedem, no to gdzie on jest? To?